Dzień dobry, dzień dobry. Witamy w kolejnym odcinku biznesowego Five O'Clocku.
Dzień dobry.
Nowy cykl odcinków, nowy gość. No więc przechodząc od razu do sedna, Marku, zgodnie z naszymi tutaj regułami naszego programu, trzydzieści sekund na przedstawienie się. Ty zrobisz w dziesięć, to znam cię.
Tak jest. Ogólnie jestem facetem od dodawania życia do życia. I to chyba najlepiej określa.
<laughs> I koniec, tak? No to powiedz ci, że, powiem ci, że mnie zaskoczyłeś, bo tak myślałem, że powiesz coś, że jesteś trenerem Joyfulnessu, ale chyba do tego to, to dojdziemy. Poza tym te, te dwa elementy się ze sobą jakoś łączą. Co znaczy życia do, dodawanie życia do życia?
No chodzi o to, żeby nie tylko żyć, ale żeby żyć go pełnią parą, żeby spełniać wszystkie swoje marzenia, pragnienia, cieszyć się nim po prostu, a nie po prostu żyć.
Aha. Mhm.
Z dnia na dzień przychodzić,
I co ja dzisiaj mam do robienia, tak? Do domu.
to się mam do zrobienia, aha, to no dobra, no to dalej do przodu.
Mhm. Okej, dobra, fajnie. E, troszkę to filozoficznie zabrzmi, ale absolutnie nie będzie filozoficzne, no bo właśnie ja chciałbym pogadać z tobą o zarządzaniu życiem, ale tak naprawdę w takiej specyficznej formie, bo e, zarządzanie życiem wiąże się, e, i o tym wielokrotnie rozmawialiśmy prywatnie, z zarządzaniem taką zwinnością, prawda, z prężystością.
Mhm.
To gdzie tutaj jest to, to połączenie między dobrym życiem a zwinnym życiem?
No właściwie skracając, to dobre życie to zwinne życie, czyli takie życie, w którym realizuję swoje pomysły, plany i nie poddaję się przeciwnościom i potrafię znaleźć rozwiązania na wiele trudności, które są.
Mhm. Mhm.
Tak? I to jest właściwie zwinne życie, nie takie, które idę przez cały czas jak czołg, albo poddaję się, albo leżę, albo idę, tylko tak, które szuka różnych rozwiązań i przez cały czas także dbam o swój potencjał, o swoje możliwości, żeby te zwinne życie po prostu wieść.
Mhm. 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 Okej. A powiedz mi proszę, bo mm, ty wielokrotnie zwracałeś uwagę właśnie, żeby mm, to życie miało pewną jakość, bo mówimy o jakości życia, prawda? Czy trzeba połączyć ze sobą trzy takie sfery, że z jednej strony trzeba zadbać o ciało, z drugiej strony trzeba zadbać o mental i z trzeciej strony trzeba zadbać o emocje. To dobrze tam rozumiem?
Tak, no właściwie wszystkie trzy są jedne w tej chwili.
Mhm.
Już to takie holistyczne podejście nie stało się już tylko filozofią, ale także jakby konkretnymi działaniami, które bazują na konkretnych badaniach, które mówią tak, to wszystko jest jednością i wszystko ze sobą współpracuje, zazębia.
Mhm.
Jak jedno działa, to i drugie, jak jedno nie działa, to sypią się pozostałe dwa, trzy.
obszary. No i tak to w tej chwili wygląda, że właściwie jeżeli chciałbyś zwinnie żyć, to musisz zadbać o te wszystkie trzy obszary.
Mhm.
Czyli nie da się być zwinnym życiowo, jeżeli twoje ciało ci odmawia posłuszeństwa, bo o nie niewłaściwie dbasz.
Mhm. Odmawia posłuszeństwa. Mhm.
Nie jesteś w stanie być zwinnym życiowo, jeżeli no masz problemy emocjonalne, nie potrafisz po prostu dać sobie rady ze stresem, z kłopotami emocjonalnymi, które się dotykają i nie jesteś zwinny emocjonalnie, jak nie potrafisz na przykład w pewnym momencie powiedzieć sobie, dobra, odpuszczam, znajdę inne rozwiązanie, nic na siłę, nie ma co za dużo tracić.
Mhm. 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 Mhm.
To wszystko jest właśnie zwinność. Tak?
Dobra. Wiesz co, to jakbyśmy też mogli kilka rad udzielić, bo skoro ma być konkretnie, a nie tylko, tylko filozoficznie, bo tak yy, pewnie opowiadałem ci historię mojego taty, tak?
Dobra.
Za, za, za chwilę skończy dziewięćdziesiąt lat, yy, świetnie wygląda, nieźle się czuje jak na, na swój wiek, ale właśnie takim drogowskazem, jak miałbym od niego coś czerpać a propos długości i jakości życia, to jest to, że on codziennie rano ćwiczy, w sensie to teraz się modne słowo zrobiło kale, kalenistyka, prawda?
Mhm.
Ale no, pewne, pewne ćwiczenia takie lekkie, fizyczne. I w ciągu dnia zawsze jest spacer albo rower, tak, w zależności tam od pory roku. I to, to dla mnie jest ten, ten wyznacznik taki, taki fizy-, fizyczności.
Mhm. Super.
Jeżeli chodzi o kwestie mentalne, no to ja się śmiałem, że mój tata poznał komputer, jak miał osiemdziesiąt lat, bo jak miał osiemdziesiąt lat, to sobie zażyczył, kupcie mi komputer na urodziny. A teraz jak kończy dziewięćdziesiąt, to mu kupujemy nowy, bo ten już jest za słaby i za, za, za słabo działa. Tak zastanawiam się nad tym emocjonalnym aspektem, to nie wiem, tam czasem z mamą się pokłóci, to może też <laughs> dba o emocje. Ale tak właśnie, jakbyśmy tak podzielili to na, na, te trzy, na te trzy strefy, to jak dbać o, o ciało, jak dbać o mental, jak dbać o emocje.
Pobudza go mocno.
Zacznijmy od ciała.
Przez cały czas, tak? Mhm. To, że twój tata się rusza, to jest pięknie, jeżeli się właściwie rusza, czyli robi te pełne ćwiczenia, które nie go, nie powodują to, że on po tym ruszaniu wraca do domu, jest padnięty, tak?
Mhm.
Pada na ryj za przeproszenie i mówi, dobra, teraz mnie zostaw i już tylko browarek i nic więcej, <laughs> tylko, tylko efektem ćwiczenia powinna być energia.
Aha. Tak. Mhm.
To jak z ekipą, czasami z jedną, czasami z kilkoma osobami wychodzimy z ćwiczeń z lasu na przykład, no to ci ludzie jadą do pracy i są w pełni cholernej energii.
Aha.
Nawet jak mają online, to ci ludzie, którzy siadają sobie potem z nimi tam naprzeciwko przy komputerach, to ciągle się dziwią.
Mhm.
Co to jest stary, taki jesteś energetyczny.
Naładowany, nie? Mhm.
Tam ci siedzą jeszcze półprzytomnie, tacy tak, łapią, próbują złapać połączenia mózgowe, a ten jest w pełni i mówi, dobra, do roboty, do dzieła, załatwmy to, załatwmy tamto.
Cały jego organizm zaczął funkcjonować w trybie zwinnego działania, energetycznego, energicznego działania.
Aha.
No i to jest właśnie zwinność.
A powiedz jakieś trzy konkretne ćwiczenia, które robicie właśnie, nie wiem, w lesie czy gdziekolwiek w innym miejscu, które no właśnie napędzają tak organizm energetycznie.
Wiesz co? Przede wszystkim powiem, czego nie robimy.
O, to też jest dobre, <laughs> tak?
Nie robimy tego, co większość...
Bo zaraz pewnie powiesz o tym bieganiu dziesięć kilometrów, nie?
Dokładnie tak. Nie, nie, robią, nie robimy tego, co robi większość ludzi wbiegających do lasu, czy wybiegających na ulicę. Ja się temu przyglądam z przerażeniem wręcz, bo to...
To moda się zrobiła teraz, prawda?
Moda się zrobiła, tak.
No.
Pamiętasz, kiedyś drzewiej temu był taki redaktor sportowy, prowadził Hopfer.
Hopfer, Tomasz Hopfer. trzy razy trzydzieści razy sto trzydzieści.
Tak, tak. No tak, brawo, brawo.
Dziękuję. <laughs>
Tak. Zawsze o sobie mówił, że wszyscy mówią o mnie, że pięknie biegam, tylko niestety za wolno.
Mhm.
I on mm, bardzo mocno promował bieganie w naszym kraju. To były lata siedemdziesiąte, osiemdziesiąte, początek lat osiemdziesiątych, tak, tak, circa about, tak.
No, mniej więcej, tak.
Nikt wtedy nie biegał po ulicach, nikt w po parkach nie biegał, ale Marek Sobociński biegał, bo Marek Sobociński w tym czasie trenował lekkoatletykę, w związku z tym wieczorami po prostu był to dla mnie rozruch, czy też takie przygotowanie do następnego dnia i to klasyczne było. Ja jestem starym warszawianinem, warszawiakiem, mieszkałem tuż przy telewizji. No i pewnego dnia, jest tam godzina dwudziesta pierwsza, jest już ciemno, przebiegam koło, tele, koło telewizji na Woronicza i wjeżdża do telewizji Polonez z takimi przyciemnianymi szybami.
Mhm.
I ja tam przebiegam sobie spokojnie, nagle otwierają się, otwiera się okienko w Polonezie i patrzę, kto w nim jest?
Janko, na krótkie. <laughs> Pan Tomasz.
Pan Tomasz, tak? Patrzy na mnie ucieszony, klaszcze w dłonie. Ja jest, to ten, ten rodzynek, który zaczął biegać, to widocznie efekt, tak, mojego, mojego działania.
Dzięki mnie.
Oczywiście mm, fajnie, że się ucieszył, natomiast no, to był efekt po prostu mojego mindsetu, takiej pracy nad sobą.
Aha. Ja tylko dam dwa słowa wyjaśnienia, bo tak rzuciłem hasło trzy razy trzydzieści razy sto trzydzieści. To chodzi o to, żeby ćwiczyć trzy razy w tygodniu po trzydzieści minut na tętnie sto trzydzieści, tak?
No właśnie. Dokładnie tak.
Mhm.
Natomiast on był zachwycony tym bieganiem.
Mhm.
Co się stało dzisiaj po tych, cholera, czterdziestu latach?
Ups. <laughs>
Nikt nie pyta się po co, dlaczego, tylko mhm. po prostu okej, dobra, wybiegam do lasu, no bo, no bo będę szczuplejszy, nie wiem, sprawniejszy, przebiegnę półmaraton, przebiegnę dziesięć kilometrów, piętnaście, tak?
Przebiegnę półmaraton. Mhm.
I biegną w ten świat.
Tylko nie zadają sobie pytanie, po jaką cholerę ty, człowieku, biegniesz? Co naprawdę chcesz osiągnąć?
Mhm.
Czy przypadkiem nie jest to taki stadny objaw? Po prostu wszyscy biegamy.
Mhm.
Śmiejemy się czasami tam z kolegami, że jak ludzie biegną na te dziesięć kilometrów, to obok stoją tu przy ulicy ortopedzi i klaszczą w ręce.
Mhm. <laughs> Czekamy, czekamy, czekamy.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Aha. No dobra, to, to fajnie. E, strasznie szybko nam ten e, odcinek przebiegł, a propos biegania właśnie. Więc dwa słowa podsumowania tak naprawdę. Zaczęliśmy o tym, że porozmawiamy sobie o e, jakości życia, prawda? E, natomiast e, to, co wybrzmiało z tego naszego pierwszego odcinka, to pewna przestroga. Nie biegaj człowieku bez sensu, jakkolwiek to, to zabrzmi. A za chwilę w kolejnym, kolejnej odsłonie porozmawiamy sobie, co robić, tak? Jakie elementy są ważne, żeby ta jakość życia była dobra, żeby dobrze zarządzać swoim życiem.
Tak jest.
Super. Wielkie dzięki, Marku. Dziękujemy bardzo.
Dzięki. Dzięki.